Hello. Dzisiaj premiera. Tak. Za 40 subskrypcji. Dobra, lecimy. Tutaj jest, ale to tu mam z 40 subskrypcji, ale to jest szaleństwo, a bo tu strzela, tutaj mam 40 subskrypcji, bo to się udało, to się udało, bo ty, o co tu chodzi, bo mam 40, ty, na 40 to musiałem nagrać, bo na 40 to musiałem nagrać. Musiałem to nagrać. Tak, musiałem to nagrać. Nie wiem co, ale to jest daj dobry, ale co? Tu mam 40 i robię to na 40, bo tu jest takie coś, co nie wiem sam, ale bo nie wiem co to jest. Ty. O co tu chodzi, to mam na 40. Ty. O co tu chodzi, bo mam 40. Ty, ale to mam 40, bo to takie robię bajady, ale to tutaj robię, ale to jest, nie wiem, po prostu nie wiem, co tu robię, bo to jest taki bo tu robię ten, bo nagrałem na 40 subskrypcji tą piosenkę, więc no, takie są maniany, bo to jest normalnie, co to tu chodzi, no właśnie takie są maniany, to no to są maniany jakieś, ale to tutaj mamy, ale to tutaj nie wiem, o co chodzi, o co chodzi, o co chodzi. Chciałem ta, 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 ra, ta, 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 ra, ta, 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 ta.